Aha, to lubię.
Witamy w programie The Voice of Poland!
Czy możesz zaśpiewać coś normalnie?
Po prostu we mnie tak się gotuje.
Ale ty jesteś ogień, ogier, nie wiem co ogier powiedział?
Edyta Górniak, wiesz, ale Urszula Dudziak, Edyta, nie wiem już sama co mówię.
One, two, three, take man and come with me because you look so fine that I really wanna make you mine. I said you look so fine, I really wanna make you mine. Yeah.
Michał, co poszło nie tak? Bezczelny.
Boom! Yes!
Każdy z nas jest kimś innym i ma na pewno inne rzeczy do zaoferowania, <laughs> ale ja mam najwięcej.
Ty to masz. Ja to mam. Wszyscy mamy jedenastą edycję The Voice of Poland!